Cześć widzowie. Powrót gangsterów. Gangsterzy odcinek, nowy sezon, odcinek pierwszy. Tomasz, co ty teraz robisz? Wypuszczam was. Ta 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 ta. Ba, bum, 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 bum. Pa, pa, pa. A masz, a masz. Byliśmy w więzieniu. Przez ciebie. A, a masz, a masz, przez ciebie. A! Co? Dobra, lecę. W końcu się możemy spotkać. A o mnie to zapomnieliście, tak zawsze, no. Bo ja jestem tutaj naj- najgłupszy. Jem cię. No co? Ły. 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 Ło. Ja jestem tutaj normalny, nawet was pewnie najgłupszy. A masz. A masz. Mm. Nie jesteś najgłupszy. Co ty do jasnej robisz? No ja tańczę. Ja jestem tancerzem. Ja mówię, ja mam taką super moc, która mi daje takie coś, że ja mogę robić wszystko. Normalnie wszystko. Zobacz, pym, pym. No to słuchajcie, wychodzimy z tego zoo. Zoo. Poczekajcie jeszcze na mnie. Ja wylecę, okej? Okej. No, <laughs> nasza stara słuchawka. No. Cześć! Uuu. O. Lecę do góry, dobra, mam pieniądze. Co ty tam do jasnej robisz? Teraz troszkę czuję zasięg, ale no okej, co ty? No. Nie, naprawdę nie słyszę cię. Troszeczkę. No to podgłośnij słuchawkę. Ej, no faktycznie. Dobra, podgłośniłam. No i teraz? No teraz w sumie faktycznie lepiej słychać. Gdzie ty idziesz? Na, na koniec mapy. Co ty do jasnej, gdzie ty jesteś? No, już za co? Za wszystkim! Wolność!
Wow! Mam nas polecieć? No wiesz co, no naprawdę. Czy ja stronę? Czy ja ją widzę? Czy nie? Czy mi się coś wydaje? Tam jest! Nie. Cześć! Jestem! Jestem! Słuchajcie, wiem już, wiem już wszystko o tym miejscu. Więc możemy zrobić wszystko tutaj. Wiem, że to miejsce ma swoje ograniczenia. Naprawdę? No? Dobra. A musimy się... Na co patrzysz? Na widoczki. Dobra, ja też idę. Ui, ui. Flamingo. Flamingo! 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 Poczekajcie, bo ja chcę z wami oglądać widoczki! Ui. Ładny. No. Poczekajcie, no. No, no tak nie... O, mój łeb. Aha, aha, aha. Wow. Rozwalimy to miasto. Okej. Lecę! No gdzie lecisz? Lećcie za mną! Okej. Okay. O. Dobra. Samochód. Samochód. Muszę, muszę wejść do środka. Dobra. Wejść. Nie mogę wejść do jasnej. Dobra, idziemy! Dobra, ja też idę. Do jasnej. Dobra, o kurde. Ja chcę, la, ja chcę tym samochodem jechać. No. Niemiły pan. Niemiły pan bardzo, niemiły.
A mogę tutaj wejść chociaż? Nie mogę. No, no kurde. O, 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 o. No kurde. Wejdę. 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 Poczekajcie, widzowie. Chcę zobaczyć. Aha. Dobra, jadę! Co robisz? Ja, słuchajcie, ja jadę już do was. Naprawdę? No. No kurde, poczekaj. No. Wychodzę, uciekam! No to uciekaj! Aaaa, szybko, szybciej, szybciej! Szybko, szybko! O, statek piracki do jasnej! Ile rzeczy! Jestem! Słuchajcie, jestem obok zoo! Spadam! O! Ała! Bolało trochę. Troszeczkę nie bolało. Naprawdę? No bolało, nawet bardzo. Ale no to czemu skakała? Bo wybrałam, że nie będzie bolało. Nie mądra. Ja, no, no, no tak. Mhm, mhm. Kto skoczył na bungee rok temu? Kto skoczył na bungee bez spadochronu? No ale tak, ale no wiem, wiem. No, masz mnie. No brawo, no brawo, no brawo, wiesz? Mam cię. I tak to się niestety kończy, kiedy widziałem z niewłaściwym flamingiem. Wow, ty jesteś czymś flamingo podobnym bardziej. Tak do mnie będziesz mówił? Ja mam maskę lepszą. Ja mam lepszą maskę, bo ja mam flamingo. Tak do rzeczy, no to ja mam przecież maskę. Weźcie już się nie kłóćcie, bo ja muszę zniszczyć im życie. Iść tutaj. O nie. Nie, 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 nie. Co? Dobra. Idziemy. Po dynamit. Dynamit! Przepraszam, proszę pana, proszę pana. Ręce do góry!
Mam, mam dynamit. Mam, mam dynamit. Mam dynamit. O, mam go, mam go. Widzisz, widzisz, ukradłem im rower! Ukradłem im rower! A, już nie. Ukradłem im rower, widzicie? Nienawidzę życia. Do widzenia, panie policjancie, do widzenia! Lepiej, odsuńcie się, lepiej. Co ty robisz na jasnym flamingu? Strzelili we mnie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, prześlij go. Może zginąć. Macie coś pysznego? Macie coś pysznego? O, jakie dobre. Ludzie! Ała, ała. Szybko! On cego zginął, cego zginął. Nie, nie może tak być. Halo? Jesteś? Nie! Muszę cię gdzieś zabrać. Nie. Co się dzieje? Coś się stało? Wiesz co? Coś bardzo złego. Aha. Dobra, jedziemy. Szybko! Ała. Szybko. Skaczę! Koza! Co ty tam robisz? Ło! Ło! Szybko! Dobra. Idziemy tutaj. Halo, jesteś? Jesteś? Nie! A! Proszę się, nie, w wielbłądzie! O. No jasne, co ty robisz? Co ty robisz, policjancie? Policjancie! Policjancie! A masz! A masz! A! A! Do jasnej, nara!
Muszę stąd wylecieć, muszę stąd wylecieć. Muszę wylecieć z tego miejsca. Pomocy! Ty żyjesz? Nie! Delfinie! Nie, żyję, żyję. Przepraszam cię. Uciekamy! Co ty na jasnej robisz? Dobra. Hopie, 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 nie macie jakąś imprezę. Widzicie? Trzeba wam boksa, wiecie? Zapalę wam. Palicie się, palcie się, palcie, palcie, palcie! Ja jestem niezniszczalny. Ja jestem niezniszczalny. Krzyki. Jest. Mam misję, okraść tą pizzerię. Lecę do góry, to jest napad! To jest napad na tą pizzerię! To jest napad na nią! Daj mi jedzonko, jedzonko! Jedzonko! Jedzonko mamy w lodówce, bierzemy! Napój jakaś Coca-Cola! Coca-Cola! Tutaj coś jest. Może coś może być? Drive-thru mają! Wszystko! A! No jasnej! A! A! Wow! Uciekamy! Dobra! Uciekam! Tak, ja też! Gdzie jest ta restauracja? Jest tutaj! Cała rozwalona już! Aha. Co to za, co to za burger? Try new cheeseburger. Surprise toy inside. Mm. Chciałabym takie coś. Ale już nie jestem dzieckiem. Pan żyje? Nie żyje. Pierwszy raz kogoś przez przypadek zabiłem. W sumie to są, w sumie to kierowcy go zabili, ale... Czy ja mogę tutaj wejść? Dzień dobry, do jasnej, dzień dobry. Em, ja poproszę Mag- McMuffina z dużą dawką sera i też poproszę frytki i burgera jednego. Nie możemy niestety. Nie możecie! Nie możecie! Nie możecie! Nie możecie! Nie możecie!
O kurde. Co się tam dzieje? Ja poproszę tyle drive-thru. Poproszę McMuffina też, jak on. Poprosimy Mac... Poproszę, poproszę McMuffina. Yy, poproszę frytki, sos do frytek. Dodatek to sos do frytek i kolę poproszę. Jeszcze kolę, kolę. Taką kolę, wie pan, kolę zero z tego powodu, że jestem teraz na diecie. Nie zwracajcie uwagi na to, że jestem taki gruby, ale jestem na diecie. Dobra, przygotowują mi chyba. To pyszne danie, to pyszne danie. Przygotują mi. Pyszne danie, ja nie mogę. Pyszne danie, ja! No! Payday! Pyszne danie to będzie, to będzie pyszne danie, na pewno. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Co wy tam robicie? No my tam, my tam, przecież gadam przez słuchawkę. My tam jak coś em, robimy wiele fajnych rzeczy. Na przykład em, bawimy się. Ja teraz skaczę na trampolinie. Wow! Wow! Wylecę! W kosmos! Wylecę! W kosmos! Opcje. No, efekty. Dziwne jest to. Uj! Kurczę, co ty robisz? Wow! O! O! Rozwaliłem się, ale idę dalej. Wy jesteście na, w McDonaldzie? Tak, jesteśmy w McDonaldzie. No to idę do was. Mają McMuffiny? No mają. Takie pyszne, nowe. Dobra. Idę po to, idę po to, idę po to, idę po to. Będę jechał samochodem. Ja chcę przyjdę samochodem. Może. A w sumie już jest McDonald's. McDonald's. I jest nowa Ebola Cola. Dzień dobry. Ja poproszę jednego McMuffina. Poproszę jedne frytki i kolę. Nie dam. Dobra, sam sobie wezmę, bo widać, że pani nie chce. E, tak, tak, dobra, tutaj gotuję. Mhm, tak, dobra, mhm, tak, dobra, to tak się tutaj robi. Okej. Dobra. Wszystkie zamówienia już mam, teraz idę im to dać. Wielbłądzie, chcesz McMuffina? Proszę. Chcesz McMuffina? Kto chce McMuffina? Ma... O kurde. O kurde. Dobra, przepraszam. Um, pani, wszystko dobrze?
Tak. O kurde. My chcemy... Kogoś zaaresztowali. No. Wow. Czemu kogoś zaaresztowali? To był niewinny człowiek. Chodźcie za mną. Daj mi, daj mi. Ja chcę jechać, ja chcę jechać. Ja chcę, ja chcę do jechać. Ja chcę. Tak, jedziemy. Drifty, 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 driftą, drifty, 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 drifty. O! Kino mają! Kino! Ja chcę do kina. No jak, jaki film leci? Ludzie bez twarzy. Uuu. No nie no. Nienawidzę was. Proszę. O, jakieś tańczące, tańce, tańce. Mhm. Nie wygrywa, nie wygrałam nic. Idę. I to wcale nie jest kino. Tutaj nic nie grają. Smutno. Ale gdzieś tam na dole, na samym dole, tutaj jest kino. Ciekawe, co grają. Slenderman. Nie, no nie, ja tego nie oglądam, bo ja to już oglądałem i to była kupa. Nie oglądam. Nie. Nie podobał mi się ten film. To była kupa. Więc proszę. A z każdym ja będziesz muszę szukać. Tak naprawdę, no to... A! Ała. Moje kości dostał se. Dobra już. <laughs> Happy, happy to you birthday. Happy party to you birthday. Happy party to you birthday. Happy party. Dobra, słuchajcie, słuchaj. Może następnym razem ogarniemy jeszcze więcej tej rzeczy. Na razie musimy lecieć. Gdzie? Tutaj, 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 tutaj. Okej, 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 tutaj. Tak, kino! Jest jednak kino? Tak. Zamknięte?
Proszę, no, nie bądź zamknięta. Aha, żyrafa. Jezus. Ja też chcę na pieśnię. Ło. O kurde, o kurde, a! Och. Lepiej stąd wyjdę. Do widzenia. Porywam go. Porywam go. Porywam go. Porywam cię. Mm, porywam cię. Mm. Nie mogę cię porwać, to porwę cię. A. Dobra, idzie. Idziemy. Pokażę ci moim kolegom. Ui, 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 ui. Co się dzieje? Słuchajcie, mamy nowego. O. Poczekajcie. Musimy go wysłuchać. Powiedz, czemu chciałem, czemu byłeś na tej pieśni? Nie wiem. Ała. Powiedz, czemu? Poczekaj. Nie, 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 nie. Na samą górę. Nie, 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 nie. Nie! Słuchaj, co się z nim stało? Bo ja się trochę boję. On tam... Co to tam z nim było? Właśnie, musimy iść do, na balon, bo można lecieć balonem. No, faktycznie. Idziemy, idziemy, idziemy. To tutaj jest ten wielki balon. Tak, będziemy lecieć. Jak w jakimś filmie akcji, jak w jakimś Blade Runnerze. Ja nie chcę. Dobra, chodź, wsiadamy.
Przepraszam? Kiedy to się... Kiedy to... Nie działa. I będziemy dać policję, zrobimy, co to będzie. Hej, policja, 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 policja. Poli, para, para, pa, ale drifty, a. Ale drifty. Dobra, myślę, że to może starczyć na nich, więc do widzenia, pa. Co do jasnej się dzieje? Nie, nie!